Jest tu twoje Porsche. Jest czarne jak węgiel, tak jak chciałeś.
Discovered that money management can be so easy.
E, projektor biledowy w środku.
Finally got it together. And mom is pretty proud of me too.
No i pomazałem. E, I słuchaj.
It's never been easier to get more from your money.
E, pierwszy raz to będę robił. Uszykowałem sobie troszeczkę kabla. Nie wiem, czy wystarczy, ale niespodzianka, jest ciemno na dworze, więc idziemy zobaczyć, jak to świeci.
Own your finances instead of letting your finances own you.
E, jak nie starczy, trudno, film się nie udał. Jak nie starczy kabla.
To się zmęczyłem.
Mam tu pomocnika. Lecimy.
W którą stronę?
Na dwór, wychodzimy. Wychodzimy, wychodzimy.
Tam.
Nie, nie, tutaj idziemy na zewnątrz. Raz, raz. Ła, jest ciemno, słuchajcie, jest ciemno. Teraz daj. O, teraz widzę. O, psasa. Był błysk. Dobra, świeci teraz. Do góry, do góry. Jeszcze wyżej pokaż tą wiązkę światła. Tam na ten magazyn, tak żeby linię było widać. Dobra, słuchaj. To jest jedna tylko lampa, zobacz, jak szeroko świeci mocnym białym światłem. A będziesz miał dwie takie na, na aucie. E, także droga przed tobą będzie wspaniale oświetlona. Pojedziesz jak w dzień. Lampy Porsche. Zobacz, te srebrne wnętrze, jakie tutaj było, zostało zamienione na czarny mat. Z zewnątrz tego nie widać, ale te projektory, mamy tutaj projektory biledowe zamontowane, tak jak umówiliśmy się. I tak naprawdę musiałem uciec z warsztatu, bo jestem pośmiewiskiem tak naprawdę kolegów, leją ze mnie. W każdym bądź razie ja wolę taki filmik zrobić, bo mogę Ci opowiadać wiele rzeczy i na pewno sobie zupełnie coś innego wyobrazisz. Wolę Ci to pokazać. Chodzi o to, że ten klosz wyszedł naprawdę całkiem fajnie, jestem z niego zadowolony. Czyli prawy od strony pasażera. Lewy za to ma tutaj, już to łapię, widzisz, takie mikropęknięcia przez całą strukturę klosza i wiele tego, co tutaj było na tym kloszu, zeszło, ale to, co tutaj zostało, to jest przez całą strukturę klosza, czyli żeby to zjechać, musielibyśmy zrobić dziurę. Oczywiście tego nie chcemy zrobić, także te mikropęknięcia tutaj pozostały na tym kloszu. Oczywiście jest to widoczne pod pewnym kątem.
I prawdopodobnie niewiele osób na to zwróci uwagę. Ja to widzę i o tym mówię. I teraz można to zniwelować, oklejając folią P P F. Na przykład ona tak to lekko zmatuje te klosze, nie będą tak połyskliwe, ale zatuszuje troszeczkę te pęknięcia. No albo możemy iść krok dalej, jeżeli Ci to przeszkadza oczywiście, i te klosze wymieniać. Ale znamy cenę, to jest około osiemset złotych, także na tą chwilkę ja bym to zostawił, ewentualnie okleił tą folią. Ale ja naprawdę bym to zostawił i spokojnie można tak jeździć. Auto z tymi czarnymi lampami naprawdę będzie wyglądało kozacko. Bo to już po samych lampach widać, że one nabrały takiej agresywności. A jak świecą, no to, to miałeś próbkę wcześniej. Naprawdę linia światła jest wyraźna, mocne białe światło. Ja jestem gotowy, żeby tę lampę odesłać, także za chwileczkę zabieram się za pakowanie i będziemy w kontakcie, na jaki adres to dostarczyć. Jeszcze raz. Ten jest piękny? Piękny. Nie ma żadnych rys, przebarwień, e, pęknięć. Ten lewy no ma tutaj e, poniżej linii światła tutaj, która przechodzi przez, przez ten klosz, ma tutaj takie mikropęknięcia. One są drobne, one trzeba się przyjrzeć, one są widoczne tylko pod pewnym kątem, ale są. I nie udało mi się tego usunąć. Napisz, jak Ci się podobają te lampy. Pozdrawiam, miłego wieczorku. No i przepraszam, że tyle to trwało, ale po prostu czasami świat się wali i te nasze uporządkowane życie burzy się jak domek z kart. I tak naprawdę wszystko przestaje mieć znaczenie. Po prostu walczysz o coś, co dla ciebie jest najważniejsze. Pozdrawiam, zdrówka życzę.